Hejka pierożki! Tu znowu ja, Charlie, i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z nową serią na moim kanale, ale zanim przejdziemy do odcinka, to oczywiście reklama. Zapraszam Was na mój serwer Discord Leśne Pierożki, do którego linka macie w opisie. Zapraszam Was również na mojego Instagrama, którego nazwę macie w opisie. Pora na pozdrowienia. Serdecznie pozdrawiam Patricię Mystery Ray oraz Anię Waterbird. Jeśli chcecie być pozdrowieni w następnym odcinku, wystarczy napisać to w komentarzu. O co będzie chodzić w nowej serii? Chcę omówić na przykład jakieś nowe rzeczy, które za niedługo będą w Star Stable oraz jakieś tereny, postacie, cokolwiek. Seria będzie się nazywać Pierogowe SSO i nie chcę, żebyście to uznawali jako plagiat od Martyniusza z jej serią Scrolling Star Stable. Nie chodzi mi tutaj o plagiat, kopiowanie, cokolwiek. Po prostu chcę nagrać taką serię, bo chcę omówić dane rzeczy w Star Stable Online. To się będzie opierać na czytaniu bloga Mel. Dzisiaj omówimy nowe postacie. Bez zbędnego gadania zapraszam Was do oglądania. Dobrze, więc zacznijmy. Nowe postacie są coraz bliżej, mają być właśnie gdzieś marzec, kwiecień, maj. Z tego co słyszałam, nie jestem pewna. Mam otworzonego bloga Mel, będziemy czytać posta z niedzieli 18 września 2022 roku, gdy dopiero te nowe postacie, było trochę o nich informacji, nie było jeszcze o nich tak głośno, a tutaj był taki punkt, że wiecie, każdy nagle wow, że nowe postacie. Testowanie nowych postaci. Witam Was ciepło w tę niedzielę. Już w środę nadchodzącego tygodnia ruszamy z kopyta z testami aktualizacji, na którą wszyscy czekają. Odnowienie postaci grywalnej. Szybkim krokiem zbliżamy się do tego, by nasza postać nie odstawała swoim wyglądem od innych bohaterów w grze oraz ogólnego stylu produkcji, do której dąży zespół. Jest to duże wyzwanie, ponieważ nasza postać wchodzi w interakcję z wieloma elementami świata gry. Wiele może pójść nie tak, więc pracownicy Star Stable Entertainment, <laughs> ambasadorzy oraz 150 wylosowanych szczęściarzy wśród graczy przetestuje, jak to jest przemierzać jorwickie szlaki w swoim dosłownie odnowionym ciele. Warto więc sobie przypomnieć, co takiego już wiemy. Ponadto mam dla Was do zaoferowania małą zabawę. Ponieważ sama będę miała okazję testować nowe postacie, to możecie wypełnić małą ankietę i przesłać foty swojego aktualnego looku, bym mogła stworzyć Waszą postać w nowej wersji. Właśnie Mel tworzyła postacie innych osób, które ją o to poprosiły. Wiem, że Elza nagrała z nią odcinek, gdzie właśnie Mel robi jej postać.
Przez ostatnie parę miesięcy dostaliśmy wiele informacji na temat procesu odnawiania naszej postaci w oficjalnych blogach Star Stable. Do podsumowania jest wiele, więc weźcie herbatę lub kawę i zapraszam do czytania. Odnośnie mojej opinii na temat nowych postaci, bardzo mi się podobają, cieszę, że gra się rozwija, ale ciężko będzie mi się do nich przyzwyczaić. Teraz poczytamy o sylwetkach, które będą do wyboru. Zespół nad nowymi postaciami pracuje z myślą różnorodności, by każdy mógł wybrać coś, co dobrze go reprezentuje. Dlatego też przy nowych postaciach będziemy mieć do wyboru o wiele więcej odcieni skóry oraz czegoś, co nie było dotychczas. Różne sylwetki. Pamiętajcie jednak, że ponieważ jest to skomplikowana aktualizacja, to trzeba ją wprowadzać małymi krokami. Na razie do wyboru będzie 6 różnych sylwetek, co może nie być wystarczające, ale zespół wyraził już chęć do tego, by w przyszłości zastanowić się nad dodaniem ich większej liczby. Przepraszam Was za moje przejęzyczenia, no nawet przejęzyczenia nie umiem powiedzieć, przepraszam Was bardzo. Po prostu jest dużo czytania, tak? A ja w czytaniu najlepsza nie jestem, to wiecie już z czytania moich zadań, ale dobra. Odnośnie sylwetek, fajnie, że chcą różnorodności, ale mam nadzieję, że wprowadzą też szczuplejsze jeszcze sylwetki, bo ta najszczuplejsza nie jest taka szczupła, szczupła. Myślę, że wiecie, o co mi chodzi. Ale tak, aktualnie sylwetki bardzo mi się podobają i same postacie bardzo pasują do aktualnego stylu gry. Przejdźmy do omówienia ubrań, ponieważ wiem, że to będzie ciężkie dla zespołu Star Stable. Mamy bardzo dużo ubrań w grze i będzie trzeba to dopasować do tych wszystkich sylwetek. Jak wygląda odnowa ubrań? Zacznijmy od tego, jak w ogóle ubrania do gry są zbudowane. Elementy w grze to modele 3D. Są one nazwane siatkami i im więcej wielokątów ma siatka, zwykle tym lepiej wygląda. Jak możecie się domyślić, nowa postać posiada więcej wielokątów od tej aktualizacji, dzięki czemu nie jest kwadratowa. Tak więc, by dopasować ubrania do nowej postaci, ich modele 3D również muszą posiadać więcej wielokątów. Na siatkę nakładana jest tekstura, ale oczywiście w grze jest wiele ubrań, więc rysowanie każdej tekstury z lepszą jakością osobno jest niemożliwe. Byłoby ich aż około 10 tysięcy, to jest naprawdę ogromna liczba. Jednak jedna z artystek 3D dała radę znaleźć sposób, by użyć starych tekstur na nowych siatkach, by dobrze to wyglądało. I ja jestem bardzo ciekawa właśnie, jak to będzie z tymi ubraniami. Mam nadzieję, że to będzie dobrze wszystko dopasowane do naszych postaci.
Aktualnie nowa postać będzie miała do zaoferowania 12 odcieni skóry. Jak mówiłam wcześniej, fajnie, że SSO chce zadbać o tą różnorodność, bo oczywiście wszyscy nie jesteśmy tacy sami. Przejdźmy do fryzur. Jak ja widziałam te odnowione fryzury, to po prostu jestem zakochana. Tak jak sama postać zostanie odnowiona, tak samo zostały odnowione jej fryzury. Stare uczesania zostały odtworzone, a niektóre otrzymały trochę nowoczesnego akcentu, by lepiej pasować do zaktualizowanej postaci. Jeśli chodzi o kolory, to zespół chciał stworzyć spójną paletę odcieni dla wszystkich fryzur. Stworzono narzędzie, które pozwala użyć jednej tekstury dla wszystkich fryzur, na którą następnie można nałożyć kolory. Jeśli więc zostaną wprowadzone zmiany w jednym kolorze, na przykład jasnoróżowym, to wszystkie jasnoróżowe fryzury się zmienią, a nie będzie do nich trzeba tworzyć osobnych tekstur. I słuchajcie, we fryzurach mamy wyczekiwane przez wiele osób wałeczki, które nie były aktualnie dostępne w grze. Dla mnie wszystkie włosy są prześliczne i SSO serio się postarało. Zostaną odnowione również makijaże naszej postaci, także również super. SSO odnawia dosłownie wszystko. Edytowanie twarzy naszej postaci będzie bardziej dopracowane. W odnawianiu postaci dużym wyzwaniem było oddzielenie od siebie kształtu głowy, koloru skóry i makijażu. W aktualnej postaci jest to połączone w jedno, czyli jest do oddzielenia tekstura. Dodawanie makijażu polegało na tym, że trzeba było rysować oddzielną teksturę dla każdego odcienia skóry. Oddzielanie tych elementów umożliwia dodawanie nowych rzeczy do gry w szybszy i wygodniejszy sposób. Jeśli chodzi o omówienie tych postaci, co tutaj będzie, to w sumie tyle. Nie zagłębiałam się jakoś bardzo w szczegóły, omówiłam takie najważniejsze informacje. Nie wiem jak wy, ja nie mogę się tego doczekać. Dajcie znać w komentarzu, jak wam się podobają nowe postacie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, to przypominam o łapce w górze, subskrypcji, wpadaniu na Discorda i na Instagrama oraz zachęcam do napisania w komentarzu, co byście chcieli w następnym odcinku z tej serii. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa kochani, buziaki!